A zatem ruszamy pierwszy mecz w C S dwa na Mirażu. Lecimy, zobaczmy, z czym to się je. Fajny pistol widzę na deagle.
Microphone.
Rampę zrobiłem.
Left.
Egala tych chuju są.
Microphone
Ej kurwa, to, to, to Bajman nie jest tak rozjebane.
No, by się przydało jeszcze przestawienie na koło. Ja jestem tak przyzwyczajony do koła.
Co? Pelcu jest? A nie pucuje się, który to pelcu będzie? Bimbershot?
Kupuję jak taki noob w C S a.
Microphone muted.
Ej, ale ciężko jest, ciężko jest kupować jak na razie, ja pierdolę. A kurwa, pelcu mocny! Ej, czemu tutaj jak na... Aha, bo tutaj jak naciśniesz tego... Jak naciśniesz na przykład czwórkę, to ten.
W sekcję karabinów wchodzi.
Ta, ta, ta.
Microphone microphone activated.
A, tylko jestem nieprzyzwyczajony, że tam dziwnie jakoś się kupuje. Nie pamiętam co. Bimber Shot daje takie heady.
O, mój mi kurwa zajebał. Pierdolony.
Ja wiedziałem, że ten Silent House zabija.
Jaka nuta leci. E, tam cały czas się jakieś nowe update'y dzieją, ale... Znaczy w sensie nowe zaproszenia do bety, ale nie wiem do końca na jakiej zasadzie to się... Znaczy codziennie widzę, że ktoś na Twittera wstawia i mi ktoś polubi i się wyskak- wyskakuje mi, że ktoś dostał akces. Ale nie wiem, w jakiej skali to jest i nie wiem, czy są jakieś zależności.
Ja na streamie są dropy, Paweł. Możesz powiedzieć.
Bez kitu, u mnie też.
Microphone muted.
<laughs>
Microphone activated.
Tak, trzeba oglądać tego streama i można dołączyć do bety. Z zajebistego one wayka dałeś w kona.
To zajebisty jest.
Jeszcze pod oknem jeden.
On mute.
Kurwa, jaki kwadratowy skok w ogóle. Wchodziłem na tę kurwa framugę od tego okna tydzień. Trochę jest... Jest kwadratowo, jest kwadratowo na razie. No zmieni się to na pewno, ale no na razie czuć, czuć po prostu, że jest trochę inaczej niż by mogło być.
His stairs.
Dobra, tu chłop, co się dzieje?
Nasz gość szuka bomby.
Nie no, kurwa, co jest?
Microphone activated.
<laughs>
No chłopie, obok ciebie! Jeszcze bez defa wali.
Coverman.
<laughs> A, no go, gość spędził godzinę szukając bomby. I się zesrał, że go nie kameruje chłop. Ej, tam Pelcu gra ekipą, czy on z randomem pyka, randomami pyka? Bo tu taki tryhard jest, że to chuj. Okej, z randomami, bo kurwa.
Pyka poleciał.
Mam nadzieję, że nie ostatniego. No, drugi raz już tak.
Microphone activated.
Nie leży. Kurwa, Joe tam na misji, kurwa, jest jebaniutki. Proszę.
Okej.
O, Tiger już popierdolił. Nie, nie działa to w ten sposób, że można poprosić o broń. Nie da się. Możesz kupić i ten, ale nie możesz jej tak jakby od razu z bomby dać.
Wciąż zacofani. Nie no kurwa, nie wierzę, gdzie oni siedzą, no.
No straszne, kampóweczka jest.
Gość siedział tam, gdzie smoka na schody na się rzuca tam u góry, na kucku. To ten.
E, może Pelcu wpadać do nas, jak coś, powiedzcie mu,
Microphone muted.
O, teraz siedzi na tym, w kuchni na parapecie.
że za zapraszamy, kurwa, jak najbardziej.
Po lewej raczej jest, na dziewięćdziesiąt procent. Raczej nie, nie wziął pod uwagę Deadcama.
Eee, Iwel, czym się teraz zajmuję? No streamuję sobie, odpoczywam trochę.
Pracuję na magazynie.
Nie miałem, kurwa, czasu na odpoczynek od, kurwa, wielu lat, więc, kurwa, fajnie teraz jest. Co to, kurwa?
Short, short, short. Short, watch out behind you.
I killed one. Car.
Kar, kar, kar.
And short.
Za mną! Wygląda.
Look. Nope.
Suspektuj mu to broń. Aha.
Klik, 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 klik.
Microphone activated.
O.
Kurwa, zapomniałem, że tu lobować nie można. Ile ten smok trwa, kurwa? Tydzień? O co tu chodzi?
Na schodach jest typ.
Ile ten smok tam był, kurwa? Czułem się, jakby tam dwa dni spędził w tej piwnicy.
O! Nasz najlepszy.
Tak się też czuję. Czuję się, jakby ta piwnia mi dodała z trzydzieści lat życia.
Po prawo jest.
Fajny bunny hop.
One last
Last was say. I'm gone. O.
Apartment up.
<laughs> Pelcu chuj! I'm flashing ramp, saltnik, go! Ty no, kurwa, wariacie.
Microphone muted.
Gość, kurwa, się zakopał w... Yy, nie wiem, w dupie. Let's go five mid. Let's go five mid, guys.
Microphone activated.
O, da się jednak heada dać.
A jak? Wszystko się da. O, za B S-em.
Five dead. I'm not checking left, I'm not checking left, check left.
One is window.
Nie no kurwa, co to kurwa było? E, da się na shorta skoczyć z okna? Tak, tak, da się. To już robiłem. A, ty, kona. Co jest kurwa? Gdzie jest cała moja ekipa? Masz dwa na jeden, kisiel, nie?
Zobacz, jakie detale są te butelki.
O, ja, ja se zginąłem na midzie, a on se kurwa detale butelki ogląda, kurwa, nie?
Dobra.
Teraz sobie poczekam, aż Furlan się wypierdoli i sobie wezmę jego A W. O, bardzo fajnie, kurwa, cyk, elegancior.
Nie.
Zasłużył za ostatnią rundę. And short.
Site one T T.
Uh, firebox, I think.
Microphone muted.
He went around, he went around jungle.
Microphone muted.
<laughs>
Microphone activated.
Default gdzieś?
Alonso. Jest C T.
Co to lewo?
C T jest steel. I dżungla.
Co on odpierdala z tego C T? Ty? Leży.
Wow.
Oj, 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 oj. Co to jest kurwa za smoke? Po co go dawać? Przecież to nie ma sensu. Kurwa! Nie. No kurwa, no. Fuck. Nie no.
Up city.
I'm coming B.
Mhm.
I'm coming A. Come A. Firebox.
Kurde, ten Galil będzie fajny na Tick sto dwadzieścia osiem.
Microphone muted.
Jesteś jeden na jeden, bo nasz gość kurwa poszedł w pizdu.
Aha, no dobra.
Musisz sobie spojrzeć po bombę.
Dobrze, dobrze, że powiedziałeś, bo bym nie wiedział.
Where is the last guy?
Jeszcze go obiłem, ty. Kiedy ja go obiłem, kurwa?
P tu jest.
Spróbuję insta okno sobie dać. Tutaj, tu. I wyżej chyba, nie? Tutaj w tym.
Na tick rate powinno być wyżej. Ale jak nie trafisz, to ja dam.
Sprawdzimy.
Dałem drugiego, jakbyś nie trafił.
No nie trafiłem. Let's go now, let's go now. You step, you step. Go, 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 go. Just go, just go. Get out of apps.
Nie no, kurwa, no ciężko jest.
O, dżunglę i fire.
Ten Saltnik to jest kurwa taki agent, że to jest chuj po prostu, nie? Na razie jest tylko ten.
Biegnę jeszcze raz.
Na razie jest tylko Mirage.
Z kielikiem.
Dusta jakby odszedł od tego. Usunęli Dusta i dodali Mirage'a z jego miejsce.
Activated.
Jeden ninja gdzieś.
W oknie mam.
Aha. Kurwa, zlobowałem sobie smoke. Jest na, na drewnie. To pokazuje, że kurwa to jebane lobowanie zniknie.
Microphone muted.
I to jest kurwa piękne. Bo szczerze, no kurwa miałem bardzo nikłe szanse. W sensie byłem w gorszej sytuacji niż gość, który czekał na mnie. Akurat niestety był to Pelcu, więc jestem trochę wkurwiony.
Let's go!
O, okno zawiodło znowu. Kurwa. Znowu się uczyć wszystkiego na nowo. Ja pierdolę. No, Mirage jest bardziej wkurwiający niż Dust bez znajomości granatów, nie ukrywam. Trochę kurwa, trochę bardziej przeszkadza to, że, że ich nie znam. Jest exit, exit.
Activated.
Pewnie.
Uh, one market, market, market.
Raczej jesteś jeden na dwa, nie? B S wyszedł gdzieś za B S. Jeszcze jeden chyba.
Last bench.
Nice, kurwa.
Dobra,
Microphone
Uuu!
gościa.
Pierwsze zwycięstwo! Pierwsze zwycięstwo w C S dwa, moi kurwa drodzy. Zakończyliśmy kurwa zwycięstwem.